O, już zaczęliśmy. <laughs> Witamy bardzo serdecznie. Edyta Górniak w naszym warszawskim studiu.
Witam bardzo serdecznie.
Dzień bardzo szczególny, po dwudziestej światowa premiera twojego no, najnowszego singla, ale może ku uciesze fanów i zatroskanych serc powiemy, że w twoim życiu praca artystyczna nadal się toczy normalnym torem.
Rozumiem, że nawiązujesz do zmiany zawodowej, której się, którą podjęłam w ostatnich dniach. Chciałam uspokoić tutaj wszystkich fanów, bo tam na wszystkich forach internetowych jest ogromna burza i bardzo dużo emocji. Chciałam jakby zapewnić, że absolutnie planuję zatrzymać, utrzymać pełną płynność wszystkich działań podjętych, zaplanowanych jeszcze w zeszłym roku, także tutaj pod tym względem nic się nie zmieni. Siedzę w studio, nagrywam. Jest dobry czas na, na kreatywność, chociaż może trochę jestem rozproszona, <laughs> nie tak skupiona jak chciałabym, ale myślę, że to za chwilę się wyciszy.
Czy to jest, czy to jest dobra informacja dla wszystkich menadżerów bardzo zdolnych i wybitnych, którzy mogą się o ciebie ubiegać?
Hmm, Chyba niespecjalnie, dlatego że ja ciągle jestem bardzo przywiązana do Mai i my nas jakby połączył los jakby na kilku płaszczyznach jednocześnie, bo nie tylko pracowitość i wspólne marzenia, ale też bardzo tak, taka serdeczność, która, która okazała się, że jest bardzo naturalna dla obu stron, więc mamy tak silną więź, że myślę, że ani Mai nie byłoby łatwo podjąć współpracę z kimś nowym, ani mnie, więc ja na razie nie planuję takich drastycznych zmian. Mam firmę, pracowników, którzy będą mi pomagać. Będę po prostu musiała trochę więcej pracy teraz włożyć, ale lubię tę pracę, więc to nie jest kłopot. Kłopot mam tylko z tym, żeby pogodzić się z taką zmianą ze względu na tęsknotę, tak zwyczajnie po ludzku.
Brandon Flowers w propozycjach do Państwa Poplisty, a do rozmowy z Edytą za chwilkę powracamy. Za chwilę pierwsze miejsce waszej poplisty. Przypominam, w warszawskim studiu Edyta Górniak. Szkoda, że Państwo tego nie widzą. Jak ty to robisz, że masz ciągle osiemnaście lat? <laughs>
<laughs> Dobre. <laughs> No można taką iluzję stwarzać, powiem szczerze.
Nie, nie, ja mam ciebie na wyciągnięcie ręki, więc mogę stwierdzić.
Prawie, prawie.
Mhm.
Bardzo dziękuję. Nie powiem, żebym się jakoś mocno starała, chociaż to, co wpłynęło być może na to, że ten czas się jakoś zatrzymał, jeśli tak to odbierasz, to to, że wzięłam życie w swoje ręce i po prostu zdecydowałam o takich bardzo odważnych zmianach. Idę za ciosem, jak widać, prawda, jak pokazał ten tydzień, więc jakby likwiduję, eliminuję z życia wszystko, co byłoby dla mnie niewłaściwe, co rozpraszałoby moją dobrą energię, co mi pozwalałoby iść do przodu, dbać o swoją publiczność, być kreatywną i jakby tak, żebym mogła dobrze czuć się ze wszystkim, co robię. Więc jeśli są takie zmiany potrzebne, no to po prostu podejmuję się tego. I myślę, że ta odwaga, o którą siebie nie podejrzewałam przez ostatnie lata, na którą jednak mnie stać, powoduje, że mam taką kotwicę gdzieś tam w plecach i I myślę, że to zawsze tak jest z każdym z nas, że jeśli jesteśmy szczęśliwi, to wyglądamy inaczej, jak nie jesteśmy, to też wyglądamy inaczej, tak po prostu.
Dziewczyny, nie diety cud, tylko zadbajcie o siebie.
Trochę snu, radości. Hmm, trzeba sobie jakoś tak mądrze planować życie, myślę, żeby był czas i miejsce na wszystko, a głównie na te wartości, które jednak podtrzymują sens życia, bo to jest ważne, żebyśmy się nie dali tak pchnąć w jakiś kąt.
Za chwilę premiera na pierwszym miejscu dzisiejszego notowania Ewa Farna. Za chwilę premiera no, najnowszego singla Edyty Górniak, płyta w tym roku. W końcu w tym roku. Kilka lat już czekaliśmy. Serce zabiło mocniej.
Sama czekałam, powiem szczerze. <laughs>
Powiedz mi, jak to jest przy premierze singla? Dalej masz w sobie taką małą dziewczynkę, że się cieszysz?
Szczęśliwy. Tak, tak. Szczęśliwy dzień bardzo. To tak jakbym długo uczyła się piec jakieś ciasto i tam straszny bałagan w tej kuchni. I tak próbowałam w tę stronę, w tamtą, no i ostatecznie zdecydowałam, że ten tort będzie wyglądał tak, jak, jak wygląda teraz. No i teraz pytanie, czy posmakuje. To jest zawsze taki moment oczekiwania, ale zawsze, zawsze naprawdę taka sama radość. Może też dlatego, że nie miałam tych premier zbyt wiele, <laughs> tak? To zawsze ta radość jest taka dziewicza.
A kiedy będziemy próbować tort i w jakim stylu?
Także ważny dzień. Ja myślę, że ta piosenka teraz tu jakby jest taką zapowiedzią tego, że ta płyta nie będzie taka, jak być może mogliby się co niektórzy spodziewać, że będzie takim jakimś rozliczeniem z przeszłością albo taką muzyką ckliwą, czy też bardzo patetyczną. Ja się trochę zmieniłam jednak od tych poprzednich płyt, minęło trochę czasu, mam inny bagaż doświadczeń i też inaczej się czuję. Chciałabym, żeby ta płyta była taka, jak ja się dzisiaj czuję, więc takie piosenki zbieram i pracuję z takimi kompozytorami, autorami tekstów, które są, którzy są w stanie to wyrazić, bo cały czas nadal jakby nie tworzę sama. Napisałam w życiu kilka tekstów, ale nie mam takiej potrzeby, żeby pracować nad tym. Wolę być twórcą już na tym kolejnym etapie, więc na razie mam naprawdę bardzo fajny ten materiał i mam nadzieję, że, że ta piosenka tak rozsmakuje wszystkich w oczekiwaniu.
Proszę poczekać jeszcze trzy sekundy i za chwilę uczta się zacznie.
Hurra! Całuję moich fanów.
Jeżeli miałbym określić styl, w jakim usłyszymy twoją nową płytę, jeżeli ma opisywać ciebie, to dużo szczęścia, dużo uśmiechu, dużo radości, energii, zaczerpnie, szaleństwa zaczerpniętego pewnie też swoich tanecznych doświadczeń telewizyjnych.
<laughs> Dużo energii, tak. Mhm. Szaleństwa. <laughs> Też powiem szczerze, też tak.
Czyli trochę popowo, trochę densowo, trochę z mrugnięciem oka do, do publiczności, ale nie będzie tej romantycznej Edyty Górniak, którą kojarzymy z, chociażby z Dumki.
Mhm. Będzie też. Będzie w jakimś małym, mniejszym stopniu niż na poprzednich płytach, dlatego że ja się oczywiście nie wyrzekam tego, kim jestem i skąd pochodzę, i jakby ta taka wrażliwość na ludzi i na świat pozostanie i to będę pielęgnować, ale nie będzie to dominujące na płycie, to z pewnością, bo dzisiaj jednak mam inny nastrój po prostu, więc chciałabym dzisiaj jakby zapieczętować dokładnie ten moment w moim życiu, bo jednak te płyty są jakimiś pieczęciami w życiu, odliczają wydarzenia, czas i zmiany charakteru, nastrojów.
Chcę rozbawić.
Chłopcy,
Naprawdę chciałabym, żeby ta płyta dała ludziom dob- dużo dobrej energii, bo mam takie wrażenie, że to jest dzisiaj bardzo potrzebne ludziom, żeby, żeby się dobrze poczuli ze sobą, żeby się dobrze bawili, żeby byli w fajnym nastroju. I zawsze moje płyty były takie refleksyjne bardziej, a ta z pewnością będzie bardziej wyważona, jeśli chodzi o podział tych emocji.
chłopcy i dziewczęta, proszę już teraz nagrywać. Edyta Górniak zapowiada premierę swojego singla na antenie R M F F M.
O Matko Święta. <laughs> Moje radio, tak muszę powiedzieć. Dwudziestolecie obchodziliśmy wspólnie w tym samym roku, debiutowaliśmy w tym samym roku. Mam duży sentyment i duże przywiązanie emocjonalne. Bardzo się cieszę, że ta premiera tej piosenki, tak długo oczekiwanej również przeze mnie, nie tylko przez moją publiczność, właśnie tu na antenie radia R M F F M. Teraz tu.
Edyta Górniak.